No cześć i czołem. Odcinek w odcieniach różu, czerwieni, fioletu. Coś takiego. Gdyby ktoś zapytał mnie, dlaczego taki odcinek, nie wiem, bo nie lubię tego koloru. Nie mam pojęcia. <clears throat> Po prostu taki jest, taki kolor i takim odcinkiem polecimy. Mamy tak. Crazy 8, różowy, trójka. Lakier koniczyna, <laughs> a biedronek szukamy. No nie kryjmy tego. Ósemka. Eksplozja obfitości 25, też róż, nie? W środku. Oczywiście krzyżówa 38 z Moskwą w bonusie. I Paradiso tutaj wybrała pani. Pytałam trójka czy dziewiątka. Powiedziała, a 9. No to nie polecimy. To na koniec, to na koniec. Oj, sorry. To na koniec od tych małych zahaczymy. Zaczniemy. No może tak. Dobra, polecimy trochę bliżej. Widać w całości. Ja przynajmniej na podglądzie widzę. To co? Biedronki. Gdzie one? Nie wiem. Wino, żółw, prawie jak biedronka, aparat, palma, kapelusz, <laughs> baranek, nadal śmieszy, motyl, klucz i zegar. Nic innego nie było. Powiem Wam, że linii nie ma, bo co? Bo nadal mają tam, dopiero są po inwentaryzacji i nie przywieźli nic więcej. Ok. Ósemka czarna albo czerwona. Zaczynamy siódemką. To chyba nie tu. Szóstka, piątka, siódemka. No nie ta zdrabka, tutaj akurat tych ósemek szukamy. 4, 5, 1, ale beznadziejna warstwa. 6, 9 i 4, no beznadziejna warstwa i beznadziejna zdrabka. Ok, lećmy z tą owocową eksplozją. Trochę Was jeszcze przybliżę, co by te wygrane było widać. Wiecie, zaszalejemy, ogramy tą różową skarpetę prezesa. Gdzie to? Patrzcie, czy to nie jest wnerwiające, że już prawie drapnęłam tą kontrolną. Raz tak, raz tak, raz tak, ale to wnerwia to lotto, ja nie wiem. Cytryna, borówka, leci. <clears throat> Cytryna, borówka, cytryna, cytryna, borówka, cytryna. I nie widzę więcej. Banan, pomarańcza. Trzeba to tak ostrożnie jechać. O, jedźcie, panie. Gdzie te pomarańcze? Tu są. Banańska. I tu, i tu, i tu, i tu. I tu, i tu. Chyba tyle. Kiwi. Adwokat. Nie no, awokado. Jedno, drugie. Kiwi. Tu. A co to tak kiwi? To tak dwa? Tak rzucili? O tego masz. Ciesz się. To awokado też takie? A jeszcze tu, no ale jednak ubogo. Ubogo. I krembu i truskawka. Dobra, tu. Aha, obok truskawka, spoko. Tu to jeszcze ananas i figa z makiem. Ciekawa jestem, co tu wymyślą. Truskawka. Co tu rzucą? Tu. I tu.
Gruszka, wiśnie. Obok siebie. Wiśnie, wiśnie. I. Gruszka, gruszka. O, zaszalały. Winogrono. Brzoskwinia i kokos. Kokos. Gdzie ta brzoskwinia? Tu. Tu kokosy. Jeden obok drugiego. Chyba tyle. Arbuz. No i nie czuję w kościach nic dobrego. Po tym. Dobra. I figa, no tak. Czyli miałam przeczucie, znalazłam kokos, znalazłam kokos. Miałam przeczucie, że nic dobrego nie było czuć. Co to? Brzoskwinia. Dobra. Nefralgicznie JYT. Dobra. <clears throat> Teraz was przybliżę. Powiem wam tak. Prędzej liczyłam na tamte zdrapki niż na te ostatnie. Dobra. Lećmy. Kostium deska. O, ktoś się wybiera. Popływać. Deska. Wiecie, to Paradiso ostatnio widziałam na grupie. Asia chyba dodała. Gdzie ten kostium? Wygraną w Paradis, ale to była ładna. Ładna wygrana. Kostium i kostium. Ale tak, Paradis chyba lubi być drapane poza. Palma i lody. Bo tak to ona ma jakieś takie, wiecie, takie... Gdzie ta palma? Ale no, że było tylko to w tym kolorze takim i sobie umyśliłam z głupa, żeby były taki odcinek. No to masz, no. Czyja wina? Tego, kto to wymyślił. Co to jesteś? Tym, nie palnikiem, tylko flamingiem. I okulary. Litości. Okulary. Żeby to chociaż jedno coś oddało, nie? Co ja szukam? Flaminga. O, tu jesteś. Się chowasz. Małpiaty. Flaming tu. O, okularów jak narzucili. Jakby coś miało z tego być. <laughs> Mewa. Czekajcie, gdzieś ona fruwa. Tu. Spoczęła. Czy tam jak to się mówi? Ja tam. Lećmy. Ośmiornica i termometr, termofor. Wszystko jedno. Tu. Gdzie te ośmiornice? Bu, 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 bu. Jak to kręcę, to na razie zima się skończyła. Znalazłam okulary. Aha, tu. I co chciałam jeszcze? Ośmiornicę. No dobra. Aparat i słońce. Nie słoń, Monika, słońce. Podobnie. Aparat. Aparat.
Pum, pum, pum. No i gdzie to? Słońce, aparat i aparat. Motyl płetwy. Powiem Wam, że oglądam ten. Tu jest, tu jest, tu jest. W każdym razie oglądam jeszcze taki, jak to się nazywa? Włoski kanał zdrapkowy. Kobieta tam śpiewa. Znaczy jak drapie, jak znajdzie jakąś tam, powiedzmy te 35 czy 33, to ona tak śpiewająco to czyta. Fajne. Przynajmniej tak luźno, bez takiej jakiejś spiny. O, znalazłam płetwy. No tego szukałaś w końcu. Okej. Gacie i wiadro. Gacie. Co, czyżby zajeżdżało pustakiem? A, fala i krab. Tak trochę na zasadzie chrzanić to. Fala, fala. Krabson. Krab. No i tutaj jak pusto. Ła, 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 panie. Jeszcze zostały co? 3. Napój i żołędzie. Już miałam torbę tak trachnąć. Żółw. Żółw. Dalej. Napój, napój, żółw. Ostatnia. Marno to widzę. Marny popisie. Liść. Pusto, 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 pusto. PXG. Dobra. Ostatnia nadzieja wątpliwa. Teraz was oddalę znowu. I będziemy się tak bawić. Przybliżać, oddalać. Tak z miłością. Bliżej, dalej, bliżej, dalej, bliżej, dalej. Moskwa. W bonusie. Powiem Wam, że wydrapałam z tej samej paczki piątaka w tej krzyżówce. Więc może to już jest na zasadzie dość. Wystarczy Ci. KZ. K. Krypta. To wiem, co to. No. A u Was jak? Już po tej? Zofia. Jak to się nazywa? Po śniegu? Kielnia. Muszę tak delikatnie sprawdzać, czy wszystko jest. Zaraz chyba polecę po jednej, no bo później się okaże, że coś przegapiłam. Jak to ja? Ukos. Igrzyska. Żartuję, igrzyska. Zaszalałam i nauczyłam się czytać. I nadal liczę do 10. Lecimy. A. A lubię, szanuję. W Moskwie znalazłam K.
Taka faza. Ale nadal uważam, że mają po prostu ładniejsze zdrapki. Nawet rozmawiałam z dziewczyną z punktu, z Lotto i ona mówi, że te w Stanach też są fajniejsze. Boa, ryba. Więc no ciekawie. Jak to nic nie odda, no to będzie odcinek dość ciekawy. S. Czekajcie. Dobra, bo miałam telefon, musiałam odrzucić chwilowo. S. Nas, Turcja, ser. Wiecie, że jak coś to się znajdzie. A dwa, zawsze jak coś to napiszecie. Bo wpiszecie. Widzicie wszystko i piszecie. Zgubiłaś to i to. Szacun. C. W nasturcji jest. Nawet w spacerze. I pomoc. C. Ale powiem wam, że faktycznie inaczej jak drapiesz tak tu, nie? A inaczej jak widzisz, jak jak ktoś drapie, to od razu jest tak, jeszcze zgubiłaś to, jeszcze tu, jeszcze to. Inaczej to jest zupełnie. Nie widzę już więcej tam o. Odwyk do baboa. O, o, o. Nawet Molier się tu wkradł. Ciekawe, co chce. Lecimy. N. Jak nasturcja. Kielnia. I tu. Kielnia, uczelnia i N. Pach. I pach. A, chodźcie dalej. D. Po co mi D? Dla pada. D, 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 D. Odwyk. O, B ładnie by zagrało. Wyjątkowo. O, naprawdę B by ładnie zagrało. Mamy AD. I co? To wszystko? D? M, jak Monika. <laughs> Czekajcie, cała całość, pomoc. E też ładnie, nie widzę więcej M. Molier.
Uuu, a po co mi? Tu i tu. Czy było Z? Było. <laughs> Lekko przyspałam. U. U, panie, ukos. Dobra, będziemy tak lecieć. Drugie słowo trzeba zapisać. Nie widzę. E. Sen nocy letniej. Etap Efes. Spacer, czy tam spacerniak, elf. Tu i tu, i tu, i tu. I tyle. I wystarczy, Monika, tego tu, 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 tu. Serio, drapnęłabym to, jejku, to B. Przynajmniej by była jakaś wygrana, nie? H. Ach, cholerka. Achilles i jego zgrabna pięta. Tylko dla Achillesa? Serio? A i dla Hery? Y. Chociażbyście tą Moskwę dali. W krypcie siedzę teraz i nic nie wiem, nic więcej. Ryba. Porucznik ryba. T. No, weźcie. Oni naprawdę dają tylko i wyłącznie tak na zachętę to. Tu, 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 tu. J. Ja cię kręcę. No. J. No nie, przeginacie pałę. G. Targ niewolników. I grzyska. Ostatnia. A ostatnia to F. No i sfrajerzyli to, sorry bardzo. Po dwa. Dwa tu, dwa tu. Buu, a za Moskwę ile płacili? 100 zł. No nawet stówy nie dali. Du. A. Dobra, ale cudny odcinek, nie? Oddalę was. Okej. Durny, durny odcinek. Widzicie, jak nie lubi się koloru, to się nie bierze chyba, naprawdę. Paradisris. To. Pusto, pustaki. Pustakowo. Pocieszcie mnie.
Nie wiem. Że następnym razem przyjadę kamazem. Dobra, ja Wam dziękuję. Serduszka dla Was. <laughs> Nauczona to. O. I co? No i pusto, no i pusto. Życie. Dzięki Wam za to, że jesteście, że piszecie, że komentujecie, że polubicie, że subskrybujecie. Dziękuję. I trzymajcie się i do następnego. Tam to pójdzie w kosz. Do miłego. Trzymajcie się i pa pa.